Siemanko, siemanko, z tej strony JeleniaBall. Dzisiaj będziemy grać na jednej prowincji i będziemy e, nieskolonizować nieskolonizowane prowincje, prowincje naturalne. I ja sobie wybiorę Polskę, bo będę grał Polską. Co szybko zrobię tereny. Tylko mi trochę ladży, nie wiem czemu. Dobra. Oj, oj, oj! Ej, bo Słowacja jest się już trochę dużo zrobiła. Ona mi już wchodzi w tereny! To, to miały być moje tereny. Jakbyście słyszeli szum, to sorry, bo mamy ogrzewanie wyłączone i musimy sobie jakieś ka kalo kaloryfery mieć włączone. Czy jakieś coś. Będę duży. Czemu ja dopiero trzydziesty trzeci jestem? A, bo Kazachstan. Kazachstan jest sto siedem na... A, Bułgaria. Bułgaria jest taka duża. Wielkie panie. Ja zablokuję Słowacji tutaj rozwój. I sam wejdę w moje tereny. Większość terenów. O, Wrocław! Eee, Zablokujemy. Ważne, żeby blokować. I moim chyba zadaniem będzie stworzenie Królestwa Polskiego. Potrzebuję wojnę ze Słowacją. I tutaj, tutaj terenów, więc to będzie krótkie, więc może stworzę Rzeczpospolitą obojgu narodów. A może, a może Międzymorze. Dobra. Pyk, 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 pyk. O.
Pyk, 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 pyk. A jak się tam... Mnie strasznie ciekawi, jak się rozwijają ci tutaj. O, już Niemcy... A nie, to już... O! O! Jestem pierwszy! Dziwne. Ja mam już mało jednostek i mi co rundę chyba minus dziesięć jednostek zabiera. Eee, jej będzie trochę śmiesznie, jak, e, neutral, jak neutralni mnie w ogóle zabiją, moje jednostki zabiją neutralni. Nie no, chyba jestem większy niż zwykle. Nie! Zarąbał. Zarąbał mi. Yy. A. No to w badania dam, w populację, ekonomię trochę, w podatki, zarządzanie, utrzymanie wojska. Oj, oj, oj. Um, moim teraz zadaniem chyba jest... Oj, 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 oj. Jest wywołanie wojny Słowacji, bo się stanę taki duzi. Duzi się stanę. Duzi, duzi. I wtedy no będę duzi. Okej. Myślę, że tyle wystarczy. Jedziemy takimi jednostkami tutaj. Okej. Okay. O, tutaj, tutaj zrobili jakiś ruch.
Ja zrobię tako, tako, tako. Dobra. To wygląda tak. Lecę na stolicę. Lecę tutaj na nich. A tutaj jednostki wystawiam i lecę tutaj też na nich. I lecę na nich tu. No chyba, że oni chcą mnie wymęczyć. Też jest taka opcja. Wymęczyć moje jednostki i będą cały czas stawiać nowe. Dobra, zaraz skończę atakować Słowację. Eee, I to idzie tu. No, i to idzie tu. No i już mam. Jestem pierwszy. Korea, Korea nagle wyskoczyła. Oj, kurde. Ja wasala biorę. Eee, spamujemy, spamujemy. I dajemy tyle jednostek, żeby było dużo.
Anektujemy. I teraz mam problem, bo rebelia będzie. I tego nie przemyślałem. Zaraz, co? Co jest? Aha, bo to tylko zaznacza te. Dobra. Może się przestraszą i przyjmą. Jestem straszny, bójcie się. A wasala przyjmiecie? Nie, nie przyjęli. Szkoda. Wow! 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 Wow. No. Co jest? O, Korea mi prześcignęła. Aha. Kurde. Szkoda. Szkoda, że nie przyjęli. Gujana francuska jest się rozrosła. Zaraz, ja też mogę być gigantem. Sobie tak uświadomiłem. Wystarczy, że tutaj zaatakuję. Co to jest? Aland? A to jest ta wyspa. A Guernsey też ma prowincje jakieś. Mam nadzieję, że przyjmiecie. Niemcy się zgodzili, ale Czechy już nie. Nie podoba mi się. Sorry, jakbym mówił przez nosa daleko, przeziębiony jest. No i przyjęli. A ci? Przyjmą? Przyjmijcie. O, nie przyjęli. O, przyjęli. No i, a ci przyjmą? Nie przyjmą, czyli ich atakować. Ojej.
Oj. No to mają dobre jednostki nawet. Okej. Żyjemy. Ważne, że żyjemy. Jak to tutaj dam. Oj, no i się nie przyjęło. Jestem pierwszy? Jestem pierwszy, ale idę łeb w, w łeb z Koreą. Oni mają tą samą taktykę co Słowacja, czyli że wszystko, że wszystko na końcu, żeby tutaj te rozlazły się te jednostki, żeby tutaj były, było większość jednostek i żeby tam dopiero zaatakować. To jest wkurzające, bo jednostki się wtedy tracą. Nie wiem czemu, ale ta taktyka najlepiej wychodzi botom. Ja kiedyś próbowałem takiej taktyki, mi nie wyszło. No dobra. Mogę powiedzieć, że chcę pokoju. Okej. Okay. Oj. O nie, za dużo jednostek mam. Nie.
No, piętnaście tysięcy przyjęli. A teraz przyjmą? Nie. Jestem duzi. Jestem bardzo duzi. Teraz będę jeszcze większy. To będę mega duzi. Co jest? Jaki ja duży będę. Jeszcze jak mi się Bułgaria przyjmie. To dopiero będzie. No i jestem. Nie wiem. Dobra. Ja go to mogę sobie tak o wymigać. To ja sobie wezmę te tereny. O, nie przyjadę. Ale mogę stworzyć Królestwo Polskie za to. Rzeczpospolitą bym chciał. Hmm. Już prawie dwadzieścia minut nagrywam. Oj. Nie no, będę musiał kolegę zaatakować. Dobra. Ona jest trzydziesta siódma. Więc raczej, więc raczej przyjmie. Dobra, ja, jest, ja, ja, ja już jestem wygrany. Jeszcze mnie nie przegonili w tych prowincjach. Teraz to już mnie nikt nie przegoni. A U S A się rozrosło? Nie. Co, co tutaj robi Benin? Co tutaj Benin robi?
Dobra. Pyk. O, Ukraina. Ehm, no i już mi nikt nie podskoczy. No już mi nikt nie podskoczy. Jestem gigantyczny. Ale ja pochłonąłem dużo terenów. Jakie kraje są jeszcze duże? Dominika. Dominika jest gdzieś tutaj. O. A Korea, Korea, Korea. Co jest? O kurde. Korea jest nawet duża, ale... Nie wiem. Czemu on jest dziewiąty? On ma tylko tyle prowincji przecież. No właśnie. Dlaczego on jest dziewiąty? Hmm. Dobra. Czas na Australię. Hmm. Myślę, że stworzę Rzeczpospolitą i kończymy. Tylko że mi nie pasuje, że oni mają tereny, które ja bym chciał. Te tereny. O te, te. To chyba te, tu. O. Chcę tylko tyle. Daj mi tyle. Nie? To będziesz moim wasalem i cię wchłonie całego.
A, jeszcze siedem tur. Okej. No i mamy. Rzeczpospolita Obojga Narodów oficjalnie zrobiona. Mamy to. No to co? Do następnego.